Jeżeli chcecie, abyśmy pojawili się z kamerami ARU w Waszym gospodarstwie.
Uzupełnianie, czy w tej strategii antyodpornościowej, skoro jesienią zastosowaliśmy na przykład tribenuron, a wiosną poprawiamy regulatorami wzrostu, to jest to bardzo dobra strategia. Mamy badania, które przeprowadzone w Polsce, gdzie po 3 latach na tym samym polu w monokulturze zbóż stosowaliśmy te same preparaty. Jeżeli chodzi o sulfonylomoczniki, po 3 latach notowaliśmy już problem odporności.
Cześć, dzisiaj przyjechaliśmy do Poznania. Znajdujemy się przed biocentrum należącym do Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu i wraz z naszym gościem omówimy temat związany z odpornościami, z którymi możemy mieć do czynienia na naszych polach. Zapraszam Was na dzisiejszy odcinek ARU. W większości kraju rozpoczęły się już duże żniwa i mamy plantacje, na których przebija miotła czy chaber. Panie doktorze, czy możemy mówić tutaj o odporności? Czy możemy o niej myśleć? Kiedy powinniśmy zacząć o niej myśleć?
Myślę, że na początku powinniśmy wrócić do samego sedna, czyli kiedy zwalczaliśmy te chwasty i czy preparat, który był zastosowany do zwalczania tych chwastów, w ogóle jest zwalczający te gatunki chwastów, czy ma je w etykiecie, czy ma możliwość w ogóle ich zwalczania. Jeżeli zabieg był wykonany w punkt, czyli chwasty były małe, była odpowiednia temperatura, wilgotność powietrza, nie było wtórnych schodów tych chwastów, czyli wiemy, że zrobiliśmy wszystko, dobrze przygotowaliśmy mieszaninę, mieliśmy właściwy preparat i tak dalej, i tak dalej, czyli zapewniliśmy wszystkie, można powiedzieć, czynniki spełniliśmy, które wymagają właściwej skuteczności zabiegu. I jeżeli zobaczymy, że pewne gatunki nam na polu zostają, a zwłaszcza jeżeli inne gatunki chwastów zostały zwalczone, albo na przykład w obrębie chabra, tylko niektóre chabry zostały zwalczone, a niektóre pozostały, to możemy powiedzieć, że na naszym polu dochodzi już do selekcji tak zwanych biotypów odpornych i to jest pierwszy krok do tego, że pojawia się tam odporność. Oczywiście ona nie dotyczy wszystkich gatunków chwastów, bo w szczególności o dużym znaczeniu gospodarczym to będzie przede wszystkim miotła zbożowa, coraz częściej pojawiający się chaber bławatek i wyczyniec polny, którego zobaczymy w szczególności w regionach, gdzie ten wyczyniec dobrze się czuje, czyli Żuławy, okolice Pyrzyc.
Czyli możemy to podzielić tak naprawdę na regiony, tak? Żeby wyczyniec powiązać z Żuławami i...
Dokładnie. Dokładnie. Natomiast w tym, czy też Dolny Śląsk, ale zobaczmy, że tam, gdzie ten wyczyniec się pojawia, po pewnym czasie ta odporność mimo wszystko się pojawia. Musimy użyć dużych dawek herbicydów, jeżeli powtarzamy te same mechanizmy działania, te same herbicydy stosujemy rok po roku, bo przyzwyczailiśmy się do ich dobrego działania, to nie jest to dobra strategia i ona doprowadza właśnie do uodpornienia.
Bo rozumiem, jeżeli dbamy o to, aby rotować mechanizmami działania, no to tutaj nie Tego problemu nie powinniśmy mieć, na pewno nie będziemy mieli, prawda?
Dokładnie. Przede wszystkim rotacja mechanizmami działania, tak jak Pan powiedział, czyli wykorzystanie możliwie wszystkich zabiegów, które możemy zastosować jesienią, bo mamy tutaj kilka mechanizmów działania i zobaczmy, przeglądając tabelę z mechanizmami działania, widzimy, że ta jesień jest mocna w różnego typu rozwiązania. Jeżeli przesuwamy te zabiegi tylko i wyłącznie na wiosnę, oczywiście te zabiegi są bardzo wskazane w przypadku poprawek, w przypadku jakichś trudnych warunków meteo i wtórnych wschodów chwastów, ale tam mamy tylko dwa mechanizmy działania, które zwalczają nam miotłę zbożową. Zazwyczaj do późnego stosowania, jak pinoksaden, fenoksaprop, czy wcześniejsze oparte o sulfonylomoczniki, na które najczęściej notujemy największy udział odporności. Stąd tak wskazane jest mocne przygotowanie mieszanin oparte o różne mechanizmy działania jesienne. No ale teraz z miotłą jest nam to dużo łatwiej zrobić. Troszeczkę inaczej wygląda sytuacja z chabrem.
Jak powinniśmy podejść do tematu? Zacząć na pewno już od jesieni,
No właśnie. Jeżeli mamy problem z chabrem, to szedłbym w kierunku rozwiązania, bo szukamy czegoś na miotłę. Czy to będzie flufenacet, czy to będzie prosulfokarb, czy to w mieszaninie będzie diflufenikan, jak na przykład mamy fiołka. Jeżeli mamy problem z chabrem, myślę, że tutaj chlorotoluron powinien być wybierany. Uwaga przy tych wyższych dawkach na działanie fitotoksyczne na niektóre odmiany pszenic, ale zobaczmy, że dodatkowo uzupełnienie czegoś na właśnie chabra, w jaki sposób najczęściej źle dobiera się te rozwiązania, bo szukamy wygodnych rozwiązań. Nie mamy już chlorosulfuronu, czyli glinu, więc szukamy rozwiązań, które zwalczą nam i samosiewy rzepaku, i chabra.
na przykład metsulfuron wiosną.
Jest to dobre rozwiązanie, jeżeli chodzi o rzepak. Z chabrem, no pytanie, w jakie warunki meteo trafimy. Natomiast jeżeli mówimy tu o zastosowaniach jesiennych, dokładnie, ale najczęściej rolnicy wybierają oparte rozwiązania o sulfonylomoczniki.
To nie jest ewidentne działanie przeciw chabrowi.
Może być przykładem tribenuron. No i zobaczmy, zastosowaliśmy tribenuron jesienią, bo mieliśmy samosiewy rzepaku i mieliśmy chabra. Wiosną wchodzimy na pole, bo tribenuron działał tylko tu i teraz, nie działa doglebowo, czy nie ma tego działania rezydualnego. Wchodzimy z zabiegiem wiosennym, no i cóż, wybieramy wygodny tribenuron. Często na coraz większej ilości pól notujemy takie obserwacje, że małe dawki już przestają działać. Kiedyś działało 15 gramów, 20, dzisiaj dochodzimy do 30.
No właśnie, czy tutaj powinniśmy tak naprawdę próbować zwalczać chwasty wyższymi dawkami?
Jeżeli mamy już problem, że widzimy, że dawka nie działa, oczywiście powinniśmy ją zwiększać, uzupełniać ją adiuwantem, ale pamiętajmy o jednej rzeczy. Jeżeli mamy chwasty odporne, to już mamy uodpornienia, czyli mamy je zdiagnozowane, a nie dopiero ta odporność jest tworzona na naszym polu, to w tym momencie nawet największa dawka, w naszych badaniach nawet dawki 32-krotne, czasami nawet 64-krotne w porównaniu do tego, co stosujemy na polu, one nadal nie zwalczały tych chwastów, więc tutaj podnoszenie dawek przy już stwierdzonej odporności nie ma absolutnie sensu.
Czyli wiosną ewidentnie zmieniamy mechanizm działania danych środków.
Dokładnie. Dobieramy inny mechanizm w porównaniu do jesiennego i tu ważna jest właśnie praca z tą tabelą, z mechanizmami działania. Mamy tych rozwiązań wiele. Wiemy, że jesienne rozwiązania niestety będą ograniczane, czy to poprzez dawki, tu myślimy o działaniu Komisji Europejskiej, czy wycofywaniu niektórych z tych substancji, ale na dzisiaj mamy jeszcze tam bardzo szeroką paletę i dlatego jeżeli myślimy długoterminowo, spojrzymy bardziej tak holistycznie na to polskie rolnictwo, jeżeli chcemy być bardziej konkurencyjni dla innych gospodarek, nie możemy doprowadzić do masowych odporności chwastów na naszych polach. A dzisiaj to portfolio mechanizmów działania, które mamy, pozwala nam jeszcze skutecznie eliminować, ale powinniśmy skupić się przede wszystkim na rozwiązaniach jesiennych, a wiosnę traktować jako to uzupełnienie i poprawki.
No dobrze, cały czas mówimy tak naprawdę o substancjach, które wypadają nam z rynku, a czy jest światło w tunelu, że pojawią się nowe substancje?
Jeżeli chodzi o wiosenne rozwiązania, tu poruszamy się między dwoma mechanizmami działania. Jesienią tych mechanizmów mamy troszeczkę więcej. Pytanie, w jaki sposób to przeliczyć, czy to będzie 4 czy 5 mechanizmów działania, bo tam mamy pewien niuans, że cały czas nauka się zmienia i wiemy dzisiaj, że parę lat temu uważaliśmy, że jeden mechanizm działania jest odrębny, na przykład flufenacet, prosulfokarb. Dzisiaj wiemy, że charakteryzują się tym samym mechanizmem działania, jednak nadal polecane są nie tylko przez naukowców, ale przez takie organizacje jak HRAC, czyli organizacja, która bada odporności chwastów na całym świecie, ale też ustala mechanizmy działania herbicydów i według najnowszych badań te mechanizmy są tożsame, aczkolwiek na tyle różne w obrębie grupy, że nadal zalecane do strategii antyodpornościowej. Czyli jeżeli w jednym roku stosowałeś flufenacet, to jeżeli poprawisz prosulfokarbem w kolejnym roku, to nie jest to błąd zgodnie z obecnymi rekomendacjami HRAC. Natomiast pamiętajmy o tym, że których właściwie chwastów to dotyczy, bo wymieniliśmy wcześniej chabra, miotłę, wyczyniec. Wielu rolników mak polny, ok, ale w naszych badaniach, które przeprowadziliśmy, a badaliśmy chwasty z całej Polski, z różnych regionów, w tym programie badawczym uczestniczyły właściwie praktycznie wszystkie jednostki naukowe związane z rolnictwem w Polsce.
Mak polny
I wyszło nam, że jednak z makiem nie mamy tak dużych problemów. Tu często nie jest to problem odporności, a problem właśnie nieskutecznego zwalczania czy niedobierania substancji, która zwalcza ten mak. Często sytuacja ta ma miejsce, czy miała miejsce lata wcześniej w przypadku upraw rzepaku. Natomiast na dzisiaj, jeżeli powiemy o danych, my zbieraliśmy próby z pól, których podejrzewaliśmy, że mamy tam odporność. W ramach tego programu zebraliśmy blisko 1400 prób samej miotły zbożowej z podejrzeniem odporności.
i o ilu procentach możemy mówić?
Jeżeli chodzi o trafność, to około 75% z tych 1400 prób to były właśnie trafione próby z odpornością.
To trzeba podkreślić, że to były próby pobrane z pól, gdzie
Podejrzewano już odporność, to nie były losowo pobierane próby. Natomiast zobaczmy, że tak naprawdę mimo tego, że podejrzewamy, że tam już jest odporność, nadal jednak 25% nieskuteczność, czyli nadal ten potencjał duży drzemie w tym, aby wykonać zabieg w punkt, aby dobrać dobrą mieszaninę, która możliwie najdłużej zadziała, bo co z tego, że nam została miotła po zabiegu jesiennym. To nie oznacza skuteczności właściwej, tylko nie mówimy jeszcze tutaj o odpornościach, tak? Może się okazać, że niewłaściwa wilgotność gleby była powodem i przez to ten preparat nie miał prawa tak długo działać. Także musimy na to spojrzeć bardzo szeroko, ale przede wszystkim, jeszcze raz to podkreślę, opierać te rozwiązania o rozwiązania jesienne, gdzie najważniejsza rzecz, którą właściwie dzisiaj każdy rolnik powinien o niej pamiętać, nie tylko zmienić nazwę preparatu, nie tylko zmieniać nazwę substancji czynnej, ale przede wszystkim mechanizm działania, czyli po prostu dobierać mieszaninę jesienną, która zawiera kilka tych mechanizmów i wtedy działamy wielokierunkowo na tą miotłę.
Czy jakbyśmy mieli podsumować tą część rozmowy, czy pan doktor może podać przykłady, na przykład na tego chabra, jeżeli jesienią pryskamy chociażby tribenuron idzie, tak, to wiosną powinniśmy, czy moglibyśmy na przykład zastosować
No, szeroka gama preparatów często zapomnianych przez rolników grupy regulatorów wzrostu. Czyli mówimy tutaj o 2,4-DMCPA, dikambie, przede wszystkim chlopyralidzie, który nawet większe chwasty będzie nam dobrze zwalczał. Tu oczywiście pamiętajmy, że niskie temperatury wiosenne, zwłaszcza na początku wegetacji, mogą powodować słabsze działanie tych substancji, ale jednak dokładnie uzupełnianie, czy w tej strategii antyodpornościowej, skoro jesienią zastosowaliśmy na przykład tribenuron, a wiosną poprawiamy regulatorami wzrostu, to jest to bardzo dobra strategia i myślę, że jeżeli tak byłyby prowadzone większość pól w Polsce, to możemy mówić o dobrej strategii antyodpornościowej, zapobieganiu występowaniu odporności.
z czasem? No dobrze, a teraz przypadek, jeżeli już mamy prawdopodobieństwo, że z taką odpornością u nas na polu mamy do czynienia, co wtedy powinniśmy zrobić w pierwszej kolejności? Czy zbadać te próbki, czy...
Dokładnie. Pobieramy nasiona, wysyłamy je do jednostek badawczych, czy do dystrybutora, czy do dostawcy preparatu, producenta często. I tam powinno dojść do wykonania analiz laboratoryjnych, często na kolejnym etapie genetycznych. I w tym momencie wiemy ze stuprocentową pewnością, czy na naszych polach występuje odporność. Natomiast dzisiaj uważam, że zanim rolnik to zdiagnozuje, powinien kłaść nacisk na przede wszystkim wszystkie aspekty agrotechniczne, żeby to ograniczyć. Przykładowo dzisiaj Komisja Europejska będzie promowała rozwiązania bezorkowe.
Jak wiemy, rozwiązania bezorkowe to pewien kompromis stosowania dobrych, mocnych rozwiązań herbicydowych. No i teraz, jeżeli te rozwiązania będą ograniczane, to mamy tutaj problem z tym, że te chwasty w uprawie bezorkowej, czy w uprawach pasowych i tak dalej, tu bardzo szeroko rozumiemy ten termin, no będą nadal stanowiły większy problem.
Się nasilały, prawda?
Mamy dzisiaj wiele gospodarstw w Polsce, które mają systemy bezorkowe, a i tak, i tak co 3 lata wykonują orkę, bo nie są w stanie sobie poradzić z wyczyńcem, czasami z miotłą, czy nawet z takimi chwastami jak stokłosy. Więc pamiętajmy o tym, że również technologia uprawy jest tutaj kluczowa.
A jeżeli ktoś stosuje ten sam mechanizm działania, to po jakim czasie może się spodziewać, że dojdzie na jego polu do odporności?
Mamy badania, które przeprowadzone w Polsce, gdzie po 3 latach na tym samym polu w monokulturze zbóż stosowaliśmy te same preparaty. Jeżeli chodzi o sulfonylomoczniki, po 3 latach notowaliśmy już problem odporności. Także to jest, można powiedzieć, bardzo krótko terminowo, zwłaszcza jeżeli mamy monokulturę danej uprawy i rok po roku na tym samym polu, w tym samym miejscu stosowany jest ten sam herbicyd na te same chwasty.
Czyli jeżeli już wiemy, że z odpornością mamy do czynienia, to też mocno powinniśmy zwrócić uwagę na aspekt agrotechniczny.
Dokładnie, dokładnie. Im więcej uprawy, tym łatwiej wtedy te chwasty będzie wyeliminować, czy też w tym momencie uprawa innych roślin, uciekanie od roślin zbożowych czy rzepaku na korzyść chociażby roślin strączkowych i poszukiwania jakichś alternatyw, innych metod zwalczania czy upraw jarych, gdzie możemy łatwiej kontrolować na przykład takie chwasty, czy nie mamy właśnie problemu z takimi chwastami jak wyczyniec czy miotła, w szczególności w takich uprawach jak buraki czy kukurydza. No nie mamy problemu z miotłą, ale znam pola, na których wyczyniec potrafi być problemem w kukurydzy, więc tutaj od każdego wyjątku, od każdej reguły są wyjątki, także na to też uważajmy.
Czy możemy podać województwo, w którym jeszcze nie odkryto odporności? Czy już tak naprawdę w całej Polsce temat jest...
Nie, myślę, że pokrywa się tutaj cała mapa naszego kraju, jeżeli chodzi o odporności. Oczywiście one są w niektórych regionach bardziej nasilone, w innych mniej. W Wielkopolsce i na Kujawach nie mamy tak dużego problemu, jak na przykład na Dolnym Śląsku, jak na przykład na Żuławach. Powiat kętrzyński to jest, można powiedzieć, numer 1, jeżeli chodzi o występowanie odporności, ale z naszych ostatnich badań no, Lubelszczyzna tutaj bardzo intensywnie wzrasta odporność chwastów, także w tych regionach szczególnie radziłbym monitorować plantacje pod kątem odporności.
A czy to jest tylko kwestia tego i wyłącznie, że rolnicy w Wielkopolsce i na Kujawach rotują substancją aktywną? Czy to też może być kwestia chociażby gleby, czy samych chwastów?
Dokładnie. Czynniki środowiskowe odgrywają tutaj bardzo, bardzo duże znaczenie. Tutaj można powiedzieć, nie ma badań, które by w dobry sposób to przedstawiły. Często mówiło się, że duże gospodarstwa i monokultura jednego herbicydu, wcześniej chlorosulfuron już wycofany i to tam powstały odporności. No niekoniecznie, bo tych substancji nie ma już na rynku, a w nowych regionach nadal powstają odporności, więc myślę, że O tych czynnikach, o których powiedzieliśmy, agrotechnika i dobór właściwych preparatów, ale również czynniki środowiskowe, gleba, wilgotność tej gleby, długość okresu wegetacji, to również ma kluczowe znaczenie.
Panie doktorze, dziękuję serdecznie za rozmowę i myślę wyczerpanie tematu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Przygotowaliśmy dla Was niespodziankę. Jeżeli chcecie, abyśmy pojawili się z kamerami ARU w Waszym gospodarstwie, abyśmy zobaczyli Waszą produkcję, czy to roślinną, czy zwierzęcą, maszyny, które używacie, to piszcie w komentarzach, że zapraszacie nas do siebie. My spośród Was wylosujemy jedną osobę i niedługo spotkamy się u Was na miejscu. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach ARU. Cześć!